Właściciele psów bardzo często zapominają, jak istotne jest wsparcie zdrowia chrząstek i stawów ich czworonogów. Słyszymy często, że problemy ze stawami mają tylko stare psy, ciężko im wchodzić po schodach i tak dalej, ale to nie jest prawda. Duże psy i aktywne psy obciążają swoje chrząstki. Chrząstki, swoiste amortyzatory ciała psów, e, no, mają swoje ograniczenia. Jeżeli pies jest bardzo ruchomy, bardzo aktywny, bardzo dużo skacze, a jego dieta często nie dostarcza mu substancji wspierających zdrowie chrząstki i stawów, no to z czasem mogą pojawić się problemy e, związane właśnie ze zbyt dużym obciążeniem, z zwyrodnieniami, e, ogólnymi problemami ruchowości i widać to często u psów, które na przykład rano nie chcą e, biegać tak jak kiedyś, a wcale nie są e, stare. Mają problem z entuzjazmem e, podczas wykonywania różnych e, aktywności. No psy nie mówią, nie komunikują, bardzo często też nie piszczą, bo ból nie jest tak mocny, żeby e, pies wydawał e, wysokie dźwięki. I wtedy warto jest zastanowić się, sprawdzić, porozmawiać z weterynarzem, e, czy nie wesprzeć zdrowia e, tego czworonoga, który jeszcze niedawno bardzo dużo biegał. I przede wszystkim pamiętać o profilaktyce. To, że mamy problem dzisiaj psem, nie oznacza, że nie mając tego problemu nie możemy zabezpieczyć naszego psa przed tym, żeby za rok, dwa, trzy problemu ze stawami po prostu e, nie miał. Teraz suplementacja psów, jeżeli chodzi o, o, o stawy, jest bardzo często trudna. Dosypywanie różnych substancji do karmy często sprawia, że psy nie chcą tego e, jeść. E, Te proszki są często niesmaczne, e, trącą różnymi minerałami. No nie jest to naturalny proces konsumpcji. Tak samo u, u ludzi, jeżeli dostaniemy w proszku magnez, no to nie będzie on e, najsmaczniejszy, a wpychanie kapsułek do gardła psa e, też nie jest e, łatwe. Umówmy się, wielu z nas e, próbowało, otwieraliśmy te paszczęki, wciskaliśmy tam palce, pies nadal to wypluwał. No i tutaj e, z pomocą przychodzi e, TrueBond. E, Suplementy w formie prostego smaczka, które zawierają, będę czytał, żeby nie było, e, glukozaminę nowozelandzką, małże siarczan chondroityny, M S M, kolagen wołowy, ekstrakt z kurkumy ważny przy stanach zapalnych oraz witaminę e, C. Taka bomba wspierająca stawy i chrząstki. Dlatego jeśli macie psa, który dużo się rusza, pomyślcie o profilaktyce. Nikt nie mówi, że musicie to kupować, ale zastanówcie się, e, nad tym, co z tym psem może się wydarzyć za kilka lat. Poczytajcie, porozmawiajcie z weterynarzami, wejdźcie na fora, dbajcie o swojego pupila, o jego mobilność, żeby nawet na starość miał radość z poruszania się.